Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest piąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w God of War 3. No i moi drodzy, wychodzimy sobie w tym odcinku z kuźni i ruszamy w tym momencie do bramy Hyperiona, no bo jak pamiętacie, możemy ją w tym momencie aktywować i przez nią przejść, bo posiedliśmy boską duszę. <laughs> Jak pamiętacie, wzięliśmy przecież duszę z Hadesa po tym jak skończyliśmy z nim walczyć, no więc mamy teraz... No wy kurde, no tak, kto by się spodziewał, że oni ożyją, co? Kto by się tego kurde spodziewał? Wiecie co, może zaprezentuję wam nowe kombosy, bo nie było okazji ku temu, proszę bardzo. To jest nowy kombos. I teraz bardzo łatwo możemy naprawdę sklepać tych gości z młotkami, kurczę. Oni teraz banalni będą, naprawdę. Dobra. Oj, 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 dobra. Tylko mimo wszystko... Ajaj. Najgorzej jak oni tak osobno... No właśnie o tym mówię. Najgorzej jak oni tak osobno atakują. Bo nie da się później wyczuć tego bloku. Może wam magię też nową pokażę? O, zobaczcie, to jest nowy poziom. I ta magia jest o wiele bardziej, jakby dłużej trwa i też piękna kontra. Dobra, tego możemy już chwycić, okej. Iksik. I trójkącik, dobra, bardzo ładnie poszło. Dobra, dawaj Kratos, naparzaj, naparzaj. Dobra, bez litości, bez litości, kurde. Dla tych posągów, dobra. Okej. To i tak, moi drodzy, tych posągów to są najlżejsze wersje. Pomyślcie sobie, że będziemy się bić z mocniejszymi. <laughs> To ci to są banalni. Dobra. Okej. No i widzę, że brama nam się otworzyła, walka się skończyła, także ruszamy w tym momencie tym wyjściem, gdzie szliśmy w odcinku trzecim, jeśli mnie tak, w trzecim. Dobra, mam nadzieję, że ten z młotkiem nie ożyje, ale walka się skończyła, więc raczej nie powinien ożyć. Mam nadzieję taką przynajmniej, no ale zobaczymy, jak to jeszcze wyjdzie. Ale nie, chyba widzę, że się nie kwapi raczej, żeby mnie zaatakować tym młotem, tym Mjolnirem swoim. <laughs> Dobra. Mjolnir to oczywiście był młot Tora, jakby ktoś nie wiedział. Dobra. Swoją drogą powiem wam, jestem strasznie już naprawdę ciekaw tej najnowszej części Gowa, nie? W sensie tej z 2018, bo no tam, moi drodzy... Albo nie, dobra, bo to będzie w sumie spoiler, jeśli ktoś nie wie, więc może mimo wszystko nie będę mówić. Dobra. Znaczy z chęcią bym się podzielił tym z wami, ale wiem, że są tutaj osoby, które oglądają to osoby, które faktycznie fabuły Gowa nie znają, więc nie będę tutaj spoilerować, no bo mówię, chciałem coś powiedzieć o tym God of War z 2018, ale no byłby to spoiler po prostu, więc odpuszczę sobie. Dobra. No bo wiem, że niektórzy się orientują w fabule, niektórzy się nie orientują. I proszę bardzo, moi drodzy, brama Hyperiona aktywowana, no bo mamy tą boską duszę, więc możemy w tym momencie ruszać właśnie do tej bramy. Dobra. Pandora coś powie? Chyba nie powie. Okej. W takim razie lećmy tam. Jestem ciekaw, czy coś... A, oczywiście, że nas zaatakują, jak żeby inaczej. Dobra, tak jeszcze, wiecie co, nie pamiętam szczerze mówiąc, jakie kombosy jeszcze nam się odblokowały. Chyba... O, taki kombos nam się... O, jeszcze przytrzymać kwadrat. O, taki kombos nam się odblokował, proszę bardzo.
Może teraz go wam bardziej zaprezentuję. Oj, dobry to jest! Takie bardzo, bardzo dynamiczny atak. Dobra. Tak jeszcze sobie tylko przypomnę, pozwólcie, ile ja 8000 kul potrzebuję. Dobra, podejdźmy do bramy.
Pamiętaj o swym celu, Kratosie. Zmierzcha się, Kratosie. Jego śmierć to nasza jedyna nadzieja.
Nie obawiaj się, Ateno. Zeus i tak umrze.
Kratos jaki pewny swego. Dobra, przechodzimy. I mamy, moi drodzy, wyjście ze świata podziemi. I teraz można powiedzieć, skrajnie zmieniamy klimaty, no bo wyszliśmy właśnie z podziemia. No i jesteśmy na powierzchni, moi drodzy. Gdzie bardzo ładnie świeci słońce i ogólnie są epickie widoki.
Ruszać!
A tu mamy Heliosa i też swoją drogą tutaj warto przypomnieć, o, miasto Olimpia. I moi drodzy, jak pamiętacie też z łańcuchów Olimpu, jeśli oglądaliście u mnie tą część, albo jeśli sami graliście, to albo oglądaliście kogoś innego, to w łańcuchach Olimpu, jak pamiętacie, mieliśmy tarczę słońca. Pamiętacie tą tarczę? Wow! Gaja chyba. <laughs> No, pamiętacie, moi drodzy, tą tarczę? To właśnie Helios ją miał w pierwszej cutscence w grze, zapomniałem o tym wspomnieć. Dobra, zobaczmy, bo mamy tu Gaję, no właśnie.
Żyjesz, Spartiato? Krew Kronosa dobrze ci służy. Szybko! Musisz mi pomóc.
Pomóc! Tobie?
Tak, dziecko. Szybko! Bardzo cierpię. Próbowałam wrócić do walki, ale...
Na mnie nie licz!
Wiesz, że nie miałam wyboru. Musisz mi pomóc.
Ta, myślę, że Kratos nie zaakceptuje tego, że nie miałaś wyboru, Gaja. No sorry. Zresztą sama nas nazwałaś pionkiem w swojej grze, więc... No sorry, ale za takie teksty, no to myślę, że Kratos ci nie odpuści. No taka ten to po prostu idealny tekst w tym momencie o tym szale Sparty.
Kratosie, czy nic dla ciebie nie znaczę?
Byłaś tylko pionkiem, Gajo. Niczym więcej.
Muszę zmierzyć się z Zeusem. Tytani muszą pokonać Olimp.
Nie! To jest moja wojna, nie twoja!
Ale Kratos ripostę zapodał, ja bym się przestraszył, szczerze. Dobra. Teraz, moi drodzy, tak, czy to trzeba było... Tak, trzeba było trzymać, dobra. What? Co? Ej. A, dobra. O to chodziło.
No i cóż, moi drodzy, odrąbaliśmy Gai dłoń. No, ale nie dziwię się Kratosowi, bo Gaia potraktowała go jak największego śmiecia tak naprawdę w tamtej sytuacji, że mu nie pomogła, no bo wiecie, no z jednej strony w God of War 2 myśleliśmy, że Gaia nas chce uwolnić, żebyśmy to my właśnie pokonali Zeusa, no a później okazało się, że Gaia nas uratowała tylko i wyłącznie po to, żebyśmy służyli Tytanom, no a Kratos, jak wiemy, nie służy nikomu, więc no było to głupie. Drzwi Olimpii, dowiedź się swego bohaterstwa, zniszcz przeciwników, a drzwi się otworzą. Okej, tu za chwilkę, moi drodzy, powyskakują nam nowi przeciwnicy. Proszę bardzo, są to żołnierze Heliosa. Swoją drogą, przypomnijcie sobie, jak oni wyglądali w God of War Łańcuchy Olimpu, a jak wyglądają tutaj, to jest taka różnica. Kurczę, no to pokazuje tylko, jak grafika poszła do przodu. Znaczy, no wiadomo, też weźmy pod uwagę to, że przecież... Oj, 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 a mnie tu styrali. Wiadomo, weźmy też pod uwagę przecież, że no God of War Łańcuch Olimpu wychodził tylko i wyłącznie na PSP pierwotnie, więc no tutaj nie ma co oczywiście też traktować Łańcuchów Olimpu jako gry, nie wiem, tam generacji czy coś takiego, nie? Bo tak jak mówię, no była to gra na konsole przenośne, która no nie miała aż takiej mocy. Więc nie możemy też Łańcuchów Olimpu na przykład, czy Ducha Sparty traktować na równi z na przykład God of War 2 czy 3, albo z jedynką. Dobra. Okej, piękne użycie magii. Tej magii dosyć często opłaca się używać, bo muszę przyznać, że ta armia Sparty naprawdę jest bardzo dobrą magią. To zadaje chore obrażenia. Tak jak już też wspominałem, dusza Hadesa też jest świetną magią, ale no tak jak też mówiłem, ja nie lubię tych szponów Hadesa, naprawdę. Takich nie lubię, kurczę, one tak wolno się biją, jeszcze Kratos robi takie głupie uniki. Ale moi drodzy, w tej części fajne jest to, że możemy mieszać sobie style walki. Teraz to wam pokażę. Wciskamy L1 i X i zobaczcie, co Kratos robi, widzicie? I on tak miesza wszystkie bronie. I im więcej broni mamy, to tym fajniejsze kombosy wychodzą. Teraz oczywiście mamy tylko dwa rodzaje broni, ale tak jak mówiłem, zdobędziemy aż 4 broni w tej grze. Więc dobra, może zróbmy sobie tarana tym razem. Myślę, że to bardziej się opłaci niż taka próba wykończenia przeciwnika pod kółkiem. Dobra. Okej, ale widzicie, ci żołnierze Heliosa no tacy dosyć mocarni są, trzeba przyznać. Dobra, znowu taran, pięknie, pięknie, <laughs> wywaliliśmy jednego gościa, dobra. Ładnie, ładnie weszło i kontra teraz, super. Dawaj ich, Kratos. Oczywiście nie skupiam się aż tak bardzo na tej walce, dlatego też trochę no oberwałem, ale przede wszystkim zależy mi na tym, żeby... Może pod trójkątem? Ohohoho, kurde. Dobra, opłacało się trójkąt wciskać. Rozerwalibyśmy ich na pół za każdym razem. Dobra, także co? Tu chyba wszystko. Weźmy sobie tylko skrzynkę ze zdrowiem. Bo troszeczkę nam tego zdrowia zeszło. Dobra, elegancko. Okej, otwieramy bramę. Dobra. I co tu jest właściwie? Jakaś jaskinia? O, tu będzie fajna mechanika nowa, której nie było w żadnej innej części. Jak widzicie, mamy harpię, ale ta harpia nie chce nas w ogóle atakować. Ona jest taka neutralna wobec nas. Dobra.
Okej, i teraz tak, ja muszę sobie przypomnieć, czy... O właśnie, łuk Apolla, przytrzymaj L2 i naciśnij kwadrat, żeby rozdrażnić harpię, to jest dobre. Tak sobie jeszcze tylko tu... Dobra, chciałem tylko sprawdzić, czy tu jest jakaś skrzynka ewentualnie, ale widzę, że nie ma. I patrzcie, teraz strzelamy w harpię, ona do nas podlatuje i patrzcie. I teraz możemy na niej lecieć. Ale żeś Kratos teraz dorobił. W ogóle nie o to... Ojej, nie lubię, znaczy mechanika sama w sobie jest fajna, ale trzeba przyznać, że... Dobra. Lecimy. Okej, czasami no Kratos dosyć dziwnie zeskakuje z tej harpii, trzeba tutaj ogarniać to dobrze. Okej, tak sobie zobaczę jeszcze na dole, czy jest jakaś skrzynka, widzę, że jest, dobra. Dobrze, że zszedłem, bo bym pominął tą skrzynię. I co my tu jeszcze mamy? Dobra, wazoniki to oczywiście też porozwalamy jak najbardziej. I co to wszystko tutaj? Chyba wszystko, dobra. To w takim razie, moi drodzy, wracamy na górę i zobaczymy... Kurde, powiem wam, tak jak mówię, ta mechanika jest spoko, ale ona jest taka trochę niedopracowana moim zdaniem. Bo... Czekajcie, jak to się teraz Okej, w ten sposób, dobra. I musimy teraz na tej jednej harpii tam dolecieć, to jest lipa trochę. Okej, dobra. No mówię, trzeba mieć do tego dobre wyczucie jakoś. Mi nigdy to latanie na harpiach nie wychodziło, powiem wam szczerze. Zawsze miałem z tym jakieś takie dziwne problemy. Dobra, to co, otwórzmy sobie jeszcze skrzynkę z magiem, bo widzę, że magii nam brakuje. No i dobra, moi drodzy, i zobaczmy, co my tu ciekawego mamy. Okej, ładny... Wow, wow, wow. Co tu się dzieje?
Skłoń się przed majestatem Heliosa!
Okej, jak widzimy, w tle walczy właśnie Terra razem z Heliosem. Dobra, a my oczywiście w tą walkę będziemy musieli się jakoś też zaangażować. Dobra, na razie, moi drodzy, niestety pozostaje nam jedyne co zrobić, to sklepać tych żołnierzy Heliosa, no a później zobaczymy, czy uda nam się dopaść samego Boga Słońca. Aj kurde, nie lubię tych jego żołnierzy, bo oni strasznie... No właśnie o tym mówię, jak robią ten atak z góry, to nie da się tego zablokować. Jak za późno wciśniemy, znaczy da się, ale jak za późno wciśniemy blok, to już jest dupa tak naprawdę. Dobra. Wydaje mi się, że wiecie co, z nimi akurat nie można... Nie, Kratos, nie o to mi chodziło, o to mi chodziło dokładnie. Pięknie, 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 dobra. Jeszcze raz. Kurde, no i mi nie wyszło niestety. Ale tak jak mówię, no... Dosyć taka irytująca jest z nimi ta walka, w takim sensie, że... No widzicie, ja nie mogę na nich wyprowadzić jako takich dobrych kombosów, typu, wiecie, kombosów, które się łączą z L1, bo nie mam później jak zablokować ataków i to jest no lipne strasznie. Dobra, ten taran w sumie niepotrzebnie użyty trochę, mogłem pod trójkątem go po prostu rozwalić na pół. O, tak jak tego, bardzo ładnie. I to, moi drodzy, będziemy mieli, znaczy tego przeciwnika już mieliśmy na początku gry, będzie to Centaur, ale teraz będzie taki w pancerzu, także no będzie to trochę trudniejszy przeciwnik niż ten zwykły Centaur z pierwszego odcinka. Dobra.
Oż ty, kurde, dziadu. Spadłowa. <laughs> Ale mnie to rozwala i Kratos ma teraz mocy, nie? Że on po prostu sobie przerzuca tego centaura tak na totalnym wywaleniu. To jest piękne. Dobra. No widać moc Kratosa już w tej części, to taką mocno, naprawdę grubą mocno, kurde, chłop to już po prostu osiągnął chyba swój maksymalny potencjał jako wojownik. Nie wiem jak oczywiście w najnowszym God of War, tym z 2.18, no ale myślę, że jest dosyć podobnie. Myślę, że tam Kratos też ma taką moc. Dobra. Może spróbujmy staranować tego centaura, okej, widzę, że to nawet trochę wyszło. Jeszcze raz. Dobra, i widzę, że możemy go już chwycić, także polećmy. Dobra, okej. To jest, powiem wam, że od momentu, kiedy przyciski w Quick Time Eventach pojawiają się na pozycji, gdzie są na kontrolerze, bardzo to ułatwia sprawę, że właśnie kwadrat jest po lewej, trójkąt na górze, tak jak właśnie to wygląda na kontrolerze. To jest świetne, to tak ułatwia te Quick Time Eventy. Wiecie, wbrew pozorom to niby nic nie daje, nie? Ale powiem wam, że jak się gra i widzisz, gdzie się pojawia symbol, robi to ogromną różnicę, naprawdę. No kurczę, mi tak o wiele łatwiej się te Quick Time Eventy wykonuje dzięki temu. Dobra. Ile jeszcze tego gościa będziemy musieli klepać? Okej, może już go nie wykańczajmy tylko, o dokładnie. I teraz tak, bo trochę zdrowia nie mam i magii nie mam, ale mimo wszystko zdrowie jest ważniejsze. Dobra. Mam co prawda szał Sparty, widzę, ale szał Sparty na razie mi się nie przyda. Ale dobrze, że go mamy, naładowanego na fulla. Dobra, także nie mamy wyboru, jak tylko udać się tędy. Wow, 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 ale dupło. Dobra. Dawaj mi zdrowie. <laughs> Tak, wiem, jestem brutalny, ale Kratos też jest brutalny, także to się zgadza. Dobra, i tu mamy jakąś, nie wiem, to jest balista, taka większa kusza. To jest balista chyba, wydaje mi się. No, także będziemy musieli te balisty sobie, moi drodzy, użyć. Ja jeszcze tutaj sobie tylko porozwalam wszystkie rzeczy. Dobra, to co, lecimy. Oczywiście musimy nią trafić Heliosa. Ale jak widzicie, coś się na nas tam czai. I to jest bardzo trudny przeciwnik, muszę przyznać. Ostrożnie, Kratos. Mówię, ten przeciwnik naprawdę, nie było go w żadnej innej części Gowa i jest on naprawdę trudny, trzeba przyznać. No, ja wam powiem szczerze, miałem z nim ogrom problemów. Nie pamiętam, jak się fachowo ten przeciwnik nazywa. Manticora chyba? To jest Manticora? Nie wiem, czy się mylę, czy nie. Ale taka nazwa mi się kojarzy. To było właśnie takie połączenie węża z lwem. Mam nadzieję, że nie wprowadziłem was w błąd. Ale jeśli wprowadziłem, to przepraszam oczywiście, ale wydaje mi się, że właśnie jest to Manticora. Dobra, to lecimy. Manticora według mitologii greckiej oczywiście, bo w mitologii tam chyba słowiańskiej? Chyba Mantykora była czymś innym zupełnie z tego, co pamiętam.
Chyba tak, Mantykora no tak, Mantykora była w Wiedźminie na przykład, Sapkowskiego. Czy to też w grze, więc to był trochę inny potwór z tego co pamiętam, ale Manticora właśnie w mitologii greckiej to była chyba też inna rzecz. Chociaż kurczę już nie wiem, nie, powiem wam, że w tych nazwach potworów to ja się zawsze gubiłem. <laughs> Jakoś nie mogłem ich zapamiętać, ale powiem wam, że jak mamy ostrza wygnania ulepszone na trzeci level, to już nie jest to taki trudny przeciwnik, muszę przyznać. Tak, tak, lepiej byś się nie... Helios, ty się tam nie odzywaj, synu. Ty to akurat najmniej masz do powiedzenia, dupę ci raz uratowaliśmy, więc nie dyskutuj ze mną. <laughs> Ta, Olimp zwycięży. A, skróju. Zobaczymy jeszcze, jak tam Olimp zwycięży, kurczę. Dobra. Dawaj go, Kratos, jeszcze, dobra. Okej. A nie, powiem wam szczerze, że naprawdę, jak mamy ostrza wygnania ulepszone na trzeci level, bo ja nigdy nie miałem na tym etapie ulepszonych ostrzy wygnania na trzecim poziomie, także muszę przyznać, że dzięki temu jest dobrze z tym przeciwnikiem, nie jest tak źle. Przez chwilę gra działała w 60 klatkach, nie wiem jakim cudem. Dobra, i teraz tak, musimy tą balistę wyczuć i w odpowiednim momencie wystrzelić, także skupmy się. Kiedy tutaj... Teraz. Aj kurde, no i dupa. Dobra, jeszcze <laughs> raz. Ja zawsze muszę coś zwalić, to jest po prostu klasyka moich let's playów. Dobra. Jeszcze, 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 jeszcze. Teraz. Ja pierdzielę. No po takich obrażeniach to ja nie wiem, czy Helios się pozbiera. No ale w sumie dzięki Tera, bo pomogłeś. Co prawda odcięliśmy rękę Gai, ale on chyba o tym jeszcze nie wie. Czy ona, przepraszam. Bo w duchu Sparty Tera była chyba kobietą. Dobra, o ile to jest Tera w ogóle, no ale wydaje mi się, że Tera, bo to chyba był jedyny ognisty jako taki tytan. Dobra. Także co my tu jeszcze mamy? Będziemy musieli chyba sobie na tych harpiach polecieć. Dobra. Ojej, no ale patrzcie, jaki to jest długi... O, ja tu spadnę jak nic, ja to czuję po prostu w kościach, dobra. Okej. A mimo wszystko miejmy nadzieję, że nie spadnę. Jest tu w miarę dużo tych harpi. Dobra, przeskoczymy sobie na tamtą. To jest o tyle dobre, że możemy przeskakiwać sobie na tę harpię, to się szanuje. Dobra, ja bym wolał na tamtą. O, dokładnie. Dobrze, Kratos. Dobra, i mogę na przeciwnika chyba... Wow, ale prawie, prawie spadłem, to było ryzykowne, to było bardzo ryzykowne, głupie z mojej strony to było, ale dobra. Daliśmy radę. Kurde, padajcie panowie. O, ostrożnie. Aj właśnie, no ja o tym mówię. Tutaj naprawdę często, no nie warto z tymi przeciwnikami bić się tymi atakami właśnie, z kombosami pod L1. Dlatego też może walka z nimi będzie trochę monotonna z mojej strony, ale no mówię, z nimi tak nie warto się bić, bo widzicie, oni zablokują wszystko, albo jak, znaczy nie tyle zablokują, ale jak zaczniemy takimi kombosami walić, to oni wtedy dosyć szybko, jeśli wyprowadzą, wiecie, ten atak taki z góry, ten taki świecący, no to obrywamy i nie dadzą nam dokończyć tego kombosa, to jest problem. To jest skrzynia tylko ze zdrowiem, a zdrowie mam. Ta bomba cierniowa chyba nie będzie nam potrzebna z tego co pamiętam, więc nie bierzmy jej, nie ma sensu. A tymczasem zajrzyjmy sobie tutaj, bo tu będziemy mieli też kilka fajnych... Tu będzie można sobie bardzo duże kombo nabić, bo tu wyskoczy masa przeciwników za jakąś chwilę, dobra. Okej, ogarnijmy sobie oczywiście przejścia poboczne.
Dobra. Chociaż, a może była mi potrzebna ta bomba cierniowa? Nie pamiętam już sam, szczerze mówiąc, czekajcie. A, no ale co mi z tej bomby, czekajcie. Bo jakby ja to podpalę, no ale... No co mi z tego w zasadzie, że ja ją stąd wezmę? Nie wiem. Nie, dobra, zostawmy może ją tutaj na razie. Nie bierzmy tego, wydaje mi się... Nie, wydaje mi się, że to nie jest potrzebne. Znaczy, inaczej, to by się przydało, zaraz wam pokażę gdzie. Tutaj, o, bo tu naprawdę wyskoczy masa, masa przeciwników, jak widzicie. No i tutaj może i ta bomba cierniowa by się przydała, ale powiem wam szczerze, że ja chyba wolę, o, rozwiązać to w ten sposób. Dobra, niestety nie mam już magii wystarczająco. Okej. No, ja to wolę zdecydowanie w taki sposób rozwiązać niż taką bombą cierniową. Dobra. Okej, dawaj Kratos, jeszcze naparzaj, pięknie. No i proszę bardzo, łatwo poszło, bez problemu. Po co mi jakaś bomba cierniowa, jedna magia, trzy kombosy i tyle po temacie tak naprawdę. Dobra. Otwórzmy sobie kolejną skrzyneczkę. 8000 kul potrzebujemy na ostrza wygnania, no to jeszcze troszkę. No, połowa <laughs> w sumie. Także jeszcze nie, jakie troszkę, Kamala, jakie troszkę. Dobra. To lecimy. Co my tu jeszcze mamy? O, skrzynia z magią, to się przyda. I widzę, że kawałek zdrowia straciłem, więc też nam się to przyda, dobra. Okej, co my tu mamy? Drabina. W ogóle też zwróćcie uwagę, że Kratos w tej części otwiera skrzynię jedną ręką. Nie wiem, czy o tym mówiłem, czy nie, to już też, wiecie, tak świadczy o tym, że a po co mi dwie ręce do otwierania jakichś takich, wiecie, głupich skrzyneczek, ja tu tylko jedna ręka. <laughs> Dobra. Wiesz co, chłopie, ja ci źle nie życzę, ale ty chyba na złą osobę trafiłeś, jeśli chodzi o pomoc. No, tam przeklinaj sobie, przeklinaj. <laughs> Dobra, bo przeklinasz sobie w Hadesie, mój drogi. Albo w Elysium, mam nadzieję, że do niego trafisz. Dobra, to lećmy dalej w takim razie. Okej, kurde, jak ta wspinaczka jest tak naturalna, tak... Kurde, to jest tak dynamiczne, że ja bym się nigdy w życiu nie skapnął, że ta gra działa w 30 klatkach. No i mamy Heliosa. Ale niestety, jak widzicie, Helios otoczył się swoją armią, a ta armia, jak widzicie, ma takie tarcze znowu z tego kryształu, którego nie możemy rozwalić. Widzicie? To zupełnie nic im nie robimy. Możemy naparzać to pół godziny i w ogóle to nic się nie stanie. Także no cóż, nie wiem co... O, dobra, dobra. Właśnie na to czekałem, właśnie na to czekałem, żeby cyklopek do nas przyszedł. To jest chyba pierwszy cyklop w tej grze, nie? Chyba tak. Cyklopy w tej części są jeszcze bardziej przerąbane niż w poprzednich, naprawdę. Kurczę, powiem wam, one niby atakują tak samo, ale chyba zadają więcej obrażeń. O, dobra. Możemy chwycić cyklopa i to jest bardzo istotne w tym momencie, żeby go chwycić. Bo bez chwytu to byśmy tego nie zrobili. I patrzcie, możemy ujeżdżać cyklopa, to jest genialne. I możemy właśnie atakować cyklopem. I teraz przede wszystkim, moi drodzy, to na czym mi zależy, to żeby rozbić te tarcze. O właśnie, o to chodziło. No bo cyklop wiadomo ma taką siłę, że rozbije to bez problemu. Proszę bardzo. <gasps> Genialne, genialne. Ciep, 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 wszystkich rozwalimy, dobra.
Okej, tracimy trochę kontrolę nad cyklopem, jak widzicie, on próbuje się oczywiście cały czas uwolnić od nas. Ale nie ma tak łatwo i to jest naprawdę brutalny finisher. O Jezu, jak to oko wychodzi, o ja pierdzielę. O ja. Chyba jeden z najbardziej brutalnych finisherów w tej grze, muszę przyznać, takie wyrwanie oka. Ale genialny jest, bardzo, bardzo efektowny, trzeba przyznać. Naprawdę kozacko wygląda. Tak pasuje do Kratosa, właśnie w takim mega brutalnym, agresywnym stylu. Dobra. Okej. Rozklepany, no i to chyba wszyscy. Czy nie wszyscy? Chyba wszyscy, to może weźmy sobie tą skrzynię ze zdrowiem i zobaczymy, co się wydarzy dalej. Dobra. Podejdźmy do Heliosa.
Kratosie, nie zapomniałem o długu, jaki mam wobec ciebie. Ocal mnie jeszcze raz, tak jak niegdyś z rąk Atlasa. A zobaczysz, że dobrze ci za to odpłacę.
Możesz się odwdzięczyć, mówiąc mi, gdzie jest ogień Olimpu.
Ogień? Nigdy nie pokonasz Zeusa, Spartiato. Nic nie wskórasz, a możesz życie stracić.
Jeśli chcesz się martwić o życie, Heliosie, moje do nich nie należy.
Posmakuj potęgę słońca!
No tak, jak pamiętamy, Helios oczywiście ma tą moc słońca właśnie i teraz musimy... O kurde. Jak to się blokuje ten promień? O, w ten sposób, dobra. Teraz musimy... O kurde, ta ręka Kratosa chodzi czy nie chodzi? Musimy teraz ten promień właśnie cały czas blokować, no bo pamiętamy, jaka moc słońca jest potężna. Przecież Atlas chciał nią zniszczyć świat, no więc... No pamiętam, że jest naprawdę mocarne. Dobra, jesteśmy. No, a będzie brutalnie, teraz ostrzegam, to będą naprawdę brutalne sceny. Ja pierdzielę.
Czekaj, nie! Mogę ci powiedzieć, że ten zniszczy Zeusa, kto wstąpi w płomienie i przejmie ich siłę.
Łżesz, Heliosie! Hefajstos powiedział, że ogień zabije każdego, kto go dotknie.
To tyś z nim mówił? Ten żałosny dziwak stracił łaski Olimpu.
I właśnie dlatego mu wierzę.
Moja śmierć nie przybliży cię do śmierci Zeusa.
Tego nie byłbym taki pewny.
I teraz będzie mega, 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 mega brutalnie. To takie ostrzeżenie ode mnie. O kurde, dobra. No zobaczcie, co Kratos... Tak, dobrze się domyślacie. Wyrywamy... O ja pierdzielę.
No i jak widzimy, dosyć mocno się rozpadało. Głowa Heliosa, głowa Boga Słońca brutalnie oderwana od jego ciała. Ech.
Brutalnie sięgnąłeś po głowę Heliosa. Jego wzrok rozświetli ci drogę.
I wiecie, co jest, moi drodzy, najlepsze? Właśnie, przytrzymaj L2 i naciśnij trójkąt, żeby aktywować głowę. Ech, tak. Tak, będziemy sobie chodzić z latarką taką w kieszeni. <laughs> Pierdziele, to jest po prostu genialne, nie? To jest, wiecie, to jest jednocześnie takie epickie, ale z drugiej strony takie, no, satyryczne? Nie wiem, jak to określić dokładnie, szczerze mówiąc. No to jest taka, no mówię, to jest taka trochę parodia z jednej strony, no kurde, no chodzić z głową w kieszeni, której używasz jako latarki, nie? No <laughs> to tylko w God of War takie rzeczy, ja pierdzielę. Dobra, jesteśmy gdzieś dalej. Ścieżka Eosa, okej, jak widzimy, mamy też łańcuch równowagi. Dobra. A Eos to nie była przypadkiem ona? Dlaczego jest on? Przecież Eos to była... A Eos to nie była siostra Heliosa przypadkiem? Kolejny błąd w tłumaczeniu. Zdobyłeś oko Gorgony, zbierz jeszcze dwa, żeby zwiększyć swoje całkowite zdrowie. Ej, ale bez kitu, dobrze mówię? W łańcuchach Olimpu, prawda? Spotykaliśmy Eos. I przecież ona była kobietą. To dlaczego jest tak napisane? Że Eosa. Chyba Eos, tylko się nie odmienia. Aj, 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 karamba, te błędy w tłumaczeniach. Ale to tak samo, wiecie, pomnik z brązu. <laughs> Po prostu rozpierdzieliło mnie to po całości. Ścieżka Eosa. Ci, którzy patrzą wzrokiem bogów, znajdą drogę na Olimp. Ścieżka Eos do cholery. Eos to była kobieta. A, dobra, idź pan w... Ech. Ale dobrze mówię? To, że ta siostra Heliosa nazywała się Eos? Przypomnijcie mi proszę w komentarzach, jak pamiętacie, bo ja naprawdę, no wydaje mi się, że dobrze mówię, że Eos to była siostra Heliosa. Ta, co nam pomagała w łańcuchach Olimpu, tak mi się kojarzy. Nie wiem, może źle mówię, a już nie wiem, ale nie no, wydaje mi się, że tak było właśnie, no inaczej raczej nie pomyślałbym o czymś takim, no ale dobra. Moi drodzy, słuchajcie, tu będziemy odcinek już kończyć. Mam nadzieję, że się wam podobało, mam nadzieję, że, jak ktoś tak ładnie mówi, dekapitacja, czyli oderwanie głowy <laughs> Heliosa też się wam podobało, ale mówię, no gra jest mega, mega brutalna, a dopiero się rozkręca. Także mam nadzieję, że się wam podobało, jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z God of War 3. Na razie!